Cześć, siemanko, z tej strony Piotr Rotnicki, a tutaj mam już statyw. Udało się, mam już statyw. Prezentuje on się tak. Przyszedł mi już. Zaraz wam pokażę go w całości. Ale teraz chcę się przywitać, bo w końcu mogę normalnie sobie zmieniać na kamerce, ale to usunę, ale to nic. Zobacz ten piękny statyw. Nagrywam tutaj odcinek dla widzów z tego wielkiego statywu pięknego. Mogę go sobie jeszcze dalej przełożyć. Tak, zaraz zobaczycie, jak on w całości wygląda. Tak, w końcu się udało. Statyw piękny. Że tu mogę zmieniać wszystko. Nie dość, że mogę od takiego wysokiego to na tak niski. Patrzcie to teraz. Oto taki piękny statyw, taki długi. Tutaj ma na to wszystko, tutaj takie rączkę mogę sobie zmieniać jak chcę, tu ma to nawet. Czy dobrze jest równo. Wszystko i tu mogę sobie rozsunąć każdą część statywu. Dwójkę mogę sobie skrócić, mogę sobie zwężyć. Tutaj mogę to usunąć, żeby tego nie było. Cały przekozacki statyw. Uff, tak się prezentuje, jest taki. Tutaj jest. Nawet ma plecaczek, który mogę na siebie zarzucić. Niesamowite, nie? Niestety na tym dotychczas nagrywałem z tego takiego. Niestety mi się tutaj urwało to. Ale mogę nadal nagrywać z tego, bo dostałem w zestawie też taką yy, do telefonu by kamerkę, nie? Więc od dzisiaj będzie, będą filmy codziennie, tak jak ca-, to, cały czas, ale w lepszej jakości w końcu mogę nagrywać i nic nie trzymać ze sobą, nikt nie, nie potrzebuje operatorów żadnych ani nic. Teraz nawet bym mógł sobie zrobić tak, żeby nagrywało mi każdy, każdy szczegół, każdy puzzle na przykład, jak to było ostatnio. Każ-, każdy puzzle, więc jeżeli podobało wam się coś takiego, że ten statyw, zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Niesamowite, tak mi się podoba. Chciałem otworzyć na odcinku, ale niestety nie mogłem się doczekać otworzenia i poza tym nie chciało mi się rozmazywać moich danych. Chociaż mogłem to rozerwać, nie wiem. Ale otworzyłem samemu i bardzo się cieszę z tego statywu, tak mi się podoba. On jest taki wysoki, taki, taki po prostu podoba mi się w kit. Jest taki, jaki chciałem od zawsze. Taki w sumie, że, że ten, Perfekcyjny dla mnie, do moich nagrywek. Właśnie mogę sobie iść ulicą i normalnie do was mówić, ale w takim, nie wiem, na przykład tak, o. Witam was wszystkich widzowie, z tej strony Piotr Rotnicki, tak, takie coś na przykład mogę sobie zostawić kamerę i pójść sobie gdzieś i coś zrobić. No, więc to mi się najbardziej podoba w tym statywie, że jest taki długi i że nic w nim mi nie przeszkadza. Więc jeżeli wam się podoba takie odcinki, taka moja, no po prostu, że widzicie mnie w całości praktycznie, no może do połowy, ale to nic. Mogę zmniejszyć to na przykład o tak. Odkręcę sobie jedną śrubkę i jadę w dół, o. Ale chcę jak najdłużej, chcę zobaczyć, jak to wygląda na razie w tych y, wszystkich tych. Więc to tyle na dzisiaj. Będziecie jeszcze mieli jakieś przebitki tego statywu, jak on wygląda po złożeniu, przed złożeniem. Yy, wszystko. Nawet jest tu takie, za, zaraz wam pokażę, więc jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę, na dole subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie komentarz, czy taka jakość filmu wam się podoba, gdy jestem, nie rusza się nic, nic nie drga, jak pod moimi ostatnimi filmami, co, co było naprawdę takie drż, wszystko drżało, wszystko nie było takie stabilne, o. Czy ta stabilność wam się podoba? No i tyle. Yy, trzymajcie się, na razie. Widzimy się jutro w nowym filmie. Alex yy, też coś tam kmini. Ja też myślę już o filmach wszystkich, jak to będzie wszystko wyglądało teraz z tymi statywami, że nie będzie problemu na przykład puzli położyć, tak jak mówiłem. Więc no, trzymajcie się, na razie, widzimy się jutro, cześć.